Hej kochani, z tej strony Ewa, witajcie na kanale Selen. Zobaczcie, co dla Was dzisiaj przygotowałam. Są to smerfy, a konkretniej będziemy otwierać paczuszki, w których są niespodziewane figurki ze smerfami. Ojejka, jeżeli jesteście ciekawi, co takiego nam się wylosuje, na jakie smerfy uda nam się trafić, koniecznie oglądajcie dalej. No witaj, słuchaj, jestem tak bardzo ciekawy, na co trafimy, że aż się nie mogę doczekać. Naprawdę wydaje mi się, że trafimy na coś niezwykłego. No wiesz co, ważniaku, wydaje mi się, że naprawdę to może być dla nas bardzo dobry dzień. I no nie wiem, ciekawa jestem, kto wylosuje lepszą figurkę. Jejka, jejka, ale to fascynujące. No ciekawe, na co nam się uda trafić. O, wiesz co, no powiem Ci, że no nic innego nam nie pozostało jak spróbować. Co ty na to? Otworzymy każdy po jednej figurce. No to, kochani, otwieramy, losujemy, losujemy. O, jejka, coś się przyczepiło, ale już jest okej. Wow, zobaczcie, tak właśnie wygląda opakowanie. No jest całkiem, całkiem duże. O, już czuć, że coś jest w środku, bosko. No i z tyłu mamy właśnie narysowane, jakie możemy figurki właśnie otrzymać i wylosować. No to super. No to nic nam nie pozostało, jak otworzyć naszą paczuchę. Także bierzemy nożyczki i ciach, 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 ciach. I ciekawe, co tam będzie. Uwaga, uwaga, już niedługo. I jaki to będzie smerfik? Ojejka, zobaczcie, jaki on jest słodki. O rany, już wam wyostrzam. Wow, ale cudowny jest, taki radosny i główka mu się rusza, zobaczcie, ale świetnie. O, cały jest taki elastyczny, nawet rączki ma elastyczne. Wow, no i nóżki, zobaczcie, wow, ale jest wygimnastykowany. No ale chwila, coś jest w środku, a więc uwaga, wow, o rany, ale dziwny owad, jaki czerwony, o rany, naprawdę jest taki ciekawy, ma tyle nóżek. No widzisz, wydaje mi się, że super trafiłaś figurkę. No to ciekawe, na co ja trafię. Dobra, więc losuję, losuję, losuję. Wow, mam już swoją saszetkę, ale świetnie. No dobra, no to czas otworzyć. Jejka, ciekawe, czy trafię na coś innego. Może to będzie jakaś smerfetka, a może jakiś smerfik. No nie wiem, zaraz się okaże. Uwaga, uwaga. O, wow, jejka, jejka, czyżby to była gradobitka? O, jejka, ale ona jest śliczna, ale ma piękną twarzyczkę. Wow, no i ta główka i te nóżki, ale się porusza. Super, no naprawdę jest śliczna. No i zobaczmy, co mamy jeszcze dalej w środku. Jakiego mamy owada?
O, wow, wow, to jest jakaś stonoga, ale boska, jaka piękna zielona. Na pewno się spodoba gra dobitce. No to bosko. Jejka, zobacz na jakie wspaniałe figurki nam się udało trafić. No jeny, jeny, miałabym taką ochotę jeszcze coś wylosować. No, wiesz co, powiem Ci, że to nie byłby chyba dobry pomysł, aczkolwiek też mam na to ochotę. No to może otwórzmy jednak jeszcze jedno opakowanie. Może nam się trafi ktoś niesamowity, ktoś bardzo inny, ale to jest ciekawostka. No dobra, no to otwieramy. No i już mamy. Uwaga, uwaga! Ojejka, to jest powtórka? Nie, to nie jest powtórka, ale śliczna ta smerfetka. I są bardzo podobne, ale troszeczkę się różnią i naprawdę jest prześliczna. Ten kwiatek dodaje jej takiego pięknego uroku. Ciekawe, jakiego ma zwierzaczka w środku. No to sprawdźmy. Ciekawe, co tam się okaże. Wow, co to jest? Jakaś osa, jakaś mucha, ale śmieszna. No jest po prostu prześliczna, bardzo oryginalna. Wow. No jejka, ważniaku, tak się cieszę, że otworzyliśmy tą trzecią saszetkę. Naprawdę jest świetna. Wydaje mi się, że jak zbierzemy całą kolekcję, to będziemy się mogli bawić tymi sobowtórami, no bo przecież to nie są prawdziwe smerfy. No właśnie, to nie są prawdziwe smerfy, to są nasze sobowtóry, ale na pewno się będziemy mogli nimi świetnie bawić. No nie mogę się doczekać, jak zbierzemy wszystkie już smerfiki. Wow, naprawdę to będzie świetna zabawa. Może nasi znajomi również, inne smerfy mają inne swoje właśnie figurki, co ty na to? Myślę, że możemy się ich spytać i pobawić się razem. Kochani, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli filmik Wam się podobał, to czekam na Wasze łapki w górze. A napiszcie w komentarzach, czy macie swoje smerfiki i koniecznie napiszcie, na jakie już trafiliście. A jeżeli macie ochotę być na bieżąco z każdym filmem, kliknijcie subskrybuj. No i wtedy na pewno będziemy na bieżąco razem. No a my się widzimy kolejnym razem. Pa, pa kochani, trzymajcie się ciepło!